Witajcie, jak przed chwilą widzieliście, znajduję się w malowniczej okolicy, bardzo górzystym terenie, w Turyngii, w której jest mnóstwo kopalni. Podróżuję sobie między nimi i tutaj natrafiłem na bardzo ciekawy wlot, który znajduje się pod mostem kolejowym. Co tutaj wydobywano, jak długie jest to wyrobisko, to za chwilę spróbuję z wami wspólnie ustalić. Po prawej widzimy ten most kolejowy, a tak prezentuje się wejście do naszej sztolni. Ubraliśmy wodery, bo wycieka tu woda. Spodziewamy się, że tej wody tutaj może być więcej. Na pierwszy rzut oka wyrobisko bardzo stare. Ociosy porośnięte mchem z racji dużej wilgotności, jaka tutaj występuje. Bardzo ostra, czerwona, nieregularna skała. Chodnik bardzo wąski. Około metra szerokości, jakiś 1,50 m wysokości. Na spągu widzimy jakieś deski i zbliżamy się do czegoś, co przypomina szybik. Myślę, że ma gdzieś głębokości 1,5 metra. Jest na razie tu krystalicznie czysta woda, którą troszkę zmąciłem. Spróbujemy nie wpaść i przejść bokiem. Takie żółte nacieki to minerały siarki. Te czerwone to jakieś związki żelaza, które tu musi występować. Mogli tutaj wydobywać żelazo. Chociaż wam powiem, że na suficie idą dwie takie białe żyły. Ja wiem, już jeden gościu mi zarzucił, że nie wiem, co to jest, no ale nie jestem geologiem. Wiem, że chciałbym się dokształcić, ale no o tej kopalni, jak wiecie, sam nie mam żadnych informacji. Znalazłem ją tak naprawdę przypadkiem, ale okej. Skupmy się na tym, co my tutaj widzimy. Kopalnia nam zakręca w lewo.
Po czym skręca prawo. Prawdopodobnie tutaj była jakaś żyła. No tak, zgadza się, ona jest tutaj w stropie, to białe. Zobaczcie, tu świetnie widać dwa takie białe paski, które przechodzą przez strop. Zobaczcie, jaka ta skała jest nieregularna, taka ostra. Na 99% kuto to ręcznie. Tu widzimy właśnie, jak takie żyły idą przez cały strop. Ten ocios jest taki bardzo ostry. Mnóstwo owadów tutaj lata, chyba komarów, ale tak mi szybko latają, że nawet sam nie jestem w stanie zobaczyć. Strop bardzo spękany. Ociosy tak samo. Zobaczcie na te warstwy, jak ten kamień się tu układa. Znajdujemy się w krainie, w której wydobywano łupek. Przeważnie te kopalnie działały do lat 70., 80., ale jest tutaj mnóstwo kopalni, które do dziś wydobywają ten surowiec. A my przez przypadek odwiedziliśmy kopalnię dużo, dużo starszą. No idziemy naprzód, poruszamy się. Trochę błota. Słuchajcie, tutaj nam obiekt się rozwidla. W lewo i na wprost. Na wprost oczywiście już widzimy przodek. To sobie tam podejdziemy. Zobaczcie te rdzawe nacieki. Tu żelazo, woda, minerały żelaza wypłukuje. Tutaj takie żółte to są te związki siarki. Ona jest w formie takiego proszku. Ale echo, przejechał pociąg niedaleko. Dobrze, że się to nie zawaliło, bo takie drgania są aż dudni. Okej. Widzicie? Tutaj szła ta żyła w stropie. Szli za żyłą, czyli drążyli to i doszli tutaj do momentu, w którym albo im się nie opłacało. No tak to wygląda, że ta żyła tutaj zanikła. Za mną jest kolega Maciek, który też robi wideo na swój kanał. No nic nie mówi, no bo słucha, co mówię ja. Będzie miał od razu pod... Zobaczcie, tu się już robią takie nacieki, polewy. To wszystko takie rdzawe. Niewielki obiekt. No za zakrętem niestety mamy już przodek. Bardzo króciutki obiekt. Tutaj jest kolejna żyła.
No nie mamy wyjścia i musimy pomału kończyć ten materiał. Myślę, że i tym razem udało mi się pokazać Państwu coś ciekawego. To cześć, do następnego. A ja jeszcze tak przejdę z kamerą i spróbuję wyłapać te smaczki, te kolory i te ostre, bardzo agresywne skały, które tutaj są w tym niewielkim, ale jakże malowniczym obiekcie. Bardzo krótki, ale bardzo fajny obiekt. Sami przyznacie.